Cześć, tu Meakel trzy, witam bardzo serdecznie w tym kolejnym piętnastym odcinku z mojego Minecrafta na modach z sezonu ósmego. E, więc na przestrzeni tygodnia od poprzedniego odcinka nie siedziałem przy Minecrafcie, ponieważ się ostro skupiłem na e, pisaniu dalej i tak dalej mojej pracy dyplomowej, którą prawie skończyłem. Je, jeszcze jej nie skończyłem, ale pra-, prawie ją skończyłem, więc... E, no i też standardowa trochę, no mniejsza o nią po prostu, ale przy niej trochę siedziałem, Minecrafta miałem gdzieś tam z tyłu głowy, ale uznałem, okej, jeszcze te parę, kilka dni chcę sobie zrobić takich, że, że się jakby wstrzymuję od nagrywania trochę, e, nie skupiam się na tym za bardzo i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz właśnie wracając do Minecrafta. E, dzisiejszy odcinek możliwe, że będzie trochę krótszy, ale to zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Uznałem, że dzisiaj chciałbym sobie zrobić, e, małą farmę po prostu tutaj na zewnątrz. Nie wiem, czy może później, e, bym sobie ją, no jakby to powiedzieć, bym sobie ją później jakoś, e, nie wiem, zabudował lekko, czy coś w ten deseń, czy może w przyszłości ją przerobił, ale taką najzwyklejszą, małą po prostu farmę z Minecrafta. Więc e, dlaczego? <laughs> Może? E, no, od jakiegoś czasu już tak w Minecrafcie miałem problem w różnym stopniu w, e, z kwestią jedzenia, więc, e, więc uznałem, okej, okay, e, <laughs> skoro mam ten problem, to czemu by sobie nie zrobić po prostu jakiejś właśnie chociaż małej nawet po prostu e, farmy, może być trochę pszenicy, trochę ziemniaków i po prostu mieć to na przyszłość, jak potem będę, wiadomo, szedł do, e, na jakieś kolejne dungeony, albo do Netheru, albo do świata Twilight Forestu. No zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie i wychodzić będzie, ale no wiadomo, e, na pewno gdzieś będę szedł, gdzie później kwestia po prostu tego jedzenia będzie potrzebna, więc w związku z tym lekko sobie tak poukładałem, no lekko, w niektórych tam skrzynkach poukładałem sobie lekko itemy, a w niektórych nie. <laughs> Więc weźmy sobie, znaczy w sumie czy muszę brać teraz dirta? No weźmy sobie stack e, i wydaje mi się, że to będzie już w porządku ilość. E, nie, właśnie nie robiłem nic z surowcami, to może to się to tym się też zajmę w międzyczasie, nie dzisiaj, w sensie, że na odcinku, ale że poza odcinkiem. E, ciągle jeszcze tak porządnie, konkretnie nie usiadłem, żeby sobie zaplanować e, odcinki do przodu. Ciągle gdzieś tam w głowie jakieś tam inne rzeczy mam, albo kwestie tam różnych po prostu No, mniejsza. Więc weźmy sobie to, weźmy sobie patyki dwa, żeby mieć na motykę. Mam dirta, potrzebuję wiaderko. Mam z wodą jedno wiaderko. Mam z lawą. Weźmy, po prostu stwórzmy sobie nowe wiaderko. Eee, weźmy te czterdzieści, no to i tak będzie pewnie za dużo, czterdzieści nasionek pod pszenicę i weźmy te trzydzieści siedem ziemniaków, więc to jest ok. Wydaje mi się, że chyba ta, wszystko wypaliłem do końca. <laughs> Jak to zabrzmiało. E, ojej, crafting, więc dym, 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 dym. Mamy motykę. E, weźmy to i no właśnie, skąd ja teraz wodę? Muszę iść aż na dół. E, fajnie było, gdybym na przykład zamykał za sobą drzwi w domu. Okej. Więc tutaj jeszcze jest dużo roboty, żeby to ogarnąć. Ja... A, szczerze, no szczerze w tym tygodniu muszę sobie któregoś razu po prostu na wieczór się ogarnąć, już tam powiedzmy e, o jakiej, no, znaczy na wieczór, no nie musi być na wieczór, może być też od rana, czy tam wiadomo, w jakiś, jak to będzie miał, jak tam będę miał czas, ale po prostu sobie któregoś dnia e, usiąść do tego Minecrafta i, i, i sobie tutaj e, pograć trochę, pokopać sobie tutaj dirta po prostu w różnych miejscach, podbudować lekko tę górę, powycinać więcej drzew, żeby mieć wgląd w ten teren, sobie to jakoś obejść z różnych stron, z różnych perspektyw, sobie spojrzeć na ten domek, co chciałbym z nim jeszcze zrobić, czy go jakoś lekko rozbudować, przebudować. E, właśnie kwestia tej góry, żeby zrobić ją może trochę bardziej stromą, e, nie taką super łagodną, ale trochę bardziej stromą. I że po prostu na jej czubku jest dom, ale, ale trochę też jakby adekwatnie do tego, że teraz chcę zrobić sobie małą farmę, no to możliwe, że ten szczyt góry będzie troszkę większy, ale to jeszcze zobaczymy. No i po prostu, żeby to w miarę jakoś wyglądało tak, jak powiedzmy, że sobie to e, przywidziałem w, w głowie. <laughs> Więc dobra, rozwalmy w sumie ten kawałek dirta. Sobie go po prostu rozwalmy. Jest... Minecraft jest dla mnie strasznie głośno.
Pewnie dlatego, że mam dźwięki e, systemowe na komputerze dość głośno. Znaczy no, normalnej głośności, a nie przyciszone. Najczęściej właśnie jak do Metra, czy wcześniej do Solar Ash, czy, za, czy do Hadesa, którego już nagrywałem na przyszły tydzień i dalej w marcu. E, tak, jestem ze wszystkim, że, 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 z Metrem i z inny, i właśnie z Solar Ash byłem i z Hadesem też już jestem na do przodu z filmami, a z Minecraftem jestem niezwykle e, no, na bieżąco. Co jest takie, no wiadomo, trochę połowiczne, no bo przez to e, przez to mam potem zaległości takie lekkie. Bo no nie powiecie mi, że ten widok nie jest naprawdę świetny. E, przespać się i zaraz z powrotem, więc no. E, więc tak jak mówiłem, muszę sobie po prostu zaplanować te odcinki naprzód, muszę sobie usiąść do tego Minecrafta, muszę też się ogarnąć i po prostu właśnie tak jak z innymi grami, nagrać sobie tego Minecrafta lekko do przodu. Lekko, nie za dużo, nie za bardzo, ale lekko do przodu. E, rozwalmy sobie to jeszcze. No i to na razie zróbmy tak. No i dobra, niech sobie będzie. Teraz pochodnie. Okej, no to powiedzmy, że niech będzie sobie... Czekajcie. To dwa i... No dobra, to, to się wykopie. No myślę, że to jest już wystarczająco. Rozwalmy to, żeby mieć tutaj dirta. No i wodę. Więc to damy tu, to tu, to tu, to tu, to tu i to tu. I mamy nieskończone, super. To możemy jedno właśnie sobie ogarnąć. Teraz e, motyka i mamy już ziemniaki, więc raz, dwa. Może jakieś płotki by się przydało zrobić.
O, City Place. <laughs> Super, dostaliśmy achievementa. Achievement get. Super. E, odnośnie tego. Więc to tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. <laughs> Nie no, mógłbym to może jakoś lekko sobie ogrodzić. E, czekajcie, właśnie, no. Muszę zrobić te płytki naciskowe drewniane, jene, bo to już się robi. E. Okej. E... Dobrą ilość wziąłem? Chyba. Patyki. Jak się robiło płotki? Bo płotki się... What the... Płotki się robiło chyba inaczej trochę na przestrzeni czasu. Ta, deski i e, patyki. Co jest no, trochę irytujące, no ale no okej. Nie wiem, nie wiem w sumie ile by ich... Zaraz zobaczymy. Zróbmy najpierw te płytki. Cztery naciskowe. O. Super. Teraz zróbmy płotki. Ile ich jestem w stanie? czterdzieści osiem. No myślę, że mi wystarczy, ale szczerze myślałem, że będzie tego trochę więcej. Eee, no zróbmy od razu tu. Tak. No i tutaj e, zaraz zrobimy, no, jak się to nazywa? Eee, furtkę. O, właśnie. <laughs> trzy, cztery, pięć, sześć, o, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, czyli raz, dwa, trzy, cztery i tu jest też cztery. Ej, nic mi to nie daje, więc dajmy to tutaj. Po prostu. A tu mamy raz, dwa, a no tak, jak to jest osiem, to też jest osiem, super. Raz, dwa, trzy, cztery i cztery i to zostawmy w ten sposób, więc tutaj możemy dać, tutaj możemy dać, tu jakieś, tu, tu, e, tu. Czemu ja w ogóle nie mam lepiej oświetlonego tego terenu? To jest naprawdę trochę przesada. No mniejsza. E, fence gate to jest to, czyli dwie deski i patyki, czyli jest odwrotnie. Okej. To jest też taka E, taka jakby jedna z rzeczy, nie wiem, no pamiętam, wiadomo, jak kiedyś się robiło płotki, płotki się robiło z samych patyków, nie? A potem była kwestia, że o, fajnie by było mieć też płotki innych rodzajów drzew, no ale jak to zrobić, jeśli jest tylko jeden rodzaj patyków? Czy ma sens robić więcej rodzajów patyków? No nie. Eee, więc po prostu dodać, wiadomo, deski do craftingu. Myślę, że można było na przykład, powiedzmy, zrobić, że płotki mają e, patyki, tak jak było sześć patyków wcześniej, to że na przykład ten środkowy dolny patyk jest zamieniony na jedną deskę, żeby była tylko jedna deska i ona jakby określa rodzaj tego płotka, taką jaką deskę, czy to jest właśnie dębowa, czy brzozowa, czy świerkowa, czy ciemnodębowa, czy akacjowa, czy dżu-, tej, ta dżunglowa, czy z jakiejśkolwiek modyfikacji, nie ma po prostu to znaczenia. Po prostu jest tylko jedna, a no dla przykładu furtka no mogłaby zostać. Jak dla mnie furtka jest ok, kwestia craftingu, że są dwie deski, no bo jest bardziej, no jakby e, no ta przestrzeń jest bardziej po prostu z, zabudowana, powiedzmy w cudzysłowie, w środku, więc no jej, super. E, no dobra, więc mam sobie takie coś, co sobie będzie rosło. Mówię, mógłbym tutaj, mógłbym w sumie tutaj zrobić taki mały daszek, jakby taką lekką zabudowę, że też bym tutaj puścił płotki na przykład do góry i od tego półpłytkami zrobił taki lekki, jednospadowy daszek w tę stronę. Myślę, że nie wyglądałoby to tragicznie, ale też nie wiem, może to prze-, przebuduję sobie w przyszłości. O, chwilę się przestraszyłem jakiegoś dźwięku, a to po prostu pies zaczął sobie pić. To tam dobre. Dopiero co jadły piesiaki. Eee, no to więc no tak naprawdę ta farma może być, to jest okej i spoko. Eee, motykę mam w razie czego, mogę ją sobie schować do... Mogę ją sobie schować do narzędzi, super. E, to weźmy i jakby z powrotem, żeby się trochę wyrównało. Super. E, dirta wcale nie mam tak dużo. Mógłbym sobie, wiadomo, niby lekko... E, mógłbym w sumie sobie lekko tego dirta właśnie pozużywać tutaj, chociaż jego ilość będzie szła w dużych ilościach. Zaczynam się gubić w słowach. To jest jakiś potwór? Halo? Świnka?
Co to jest Enderman? Ta, Ender, Enderman tutaj jest. Sobie tam z blokiem trawy chodzi. Czemu nie? Ta, bo ja miałem jak w głowie, żeby, no właśnie, żeby to było na tej wysokości wszystko. No więc, no mówię, będzie tutaj dużo, ups, dużo, dużo roboty, żeby to wszystko jakoś w miarę tak zręcznie wyrównać. Nawet, znaczy no nawet jeśli, no w sumie tutaj nawet, znaczy nawet, <laughs> nie ma nawet. <laughs> Po prostu ciężko będzie to wszystko zrównać ze sobą jako tako. Z tym wszystkim. No nawet tutaj nie mam dobrego jakby wejścia do domu. No nawet powiedzmy, że tutaj byśmy to zdjęli, no to, to chociaż dzięki temu coś już mam. Tutaj mogę normalnie wejść, tak naprawdę powinienem jeszcze... Yy, weźmy sobie dwa, dwie deski. Te. Tak mnie irytuje to, że nie mam tej, tej możliwości scrollem zabrania, że ach, o, coś takiego powiedzmy. I to tutaj powinna sobie trawa wejść ładnie i zazielenić. Yy, ups. W sumie to już nawet mógłbym właśnie ściąć. Takie lekkie coś tam jeszcze mogłoby być. Najgorzej wiadomo, robi się tutaj, bo ten kawałek to też prawdopodobnie troszkę zetnę nawet, bo ma jakby zbyt, yy, no. Jest, jakie jest przeciwieństwo stromego? Nie jest stromy, więc jest, nie wiem, słowa nie mogę <laughs> znaleźć. No ale że jest wiadomo, taki znacznie lżejszy jest ten spadek, co jest niedopuszczalne w tym przypadku.
Więc to też będzie jakby trochę do, do zmiany. Czemu tutaj nie ma tego? Nie wiem czemu. E, tu nie ma żadnych, też nie jestem pewny. Czemu w ogóle ten, czemu w ogóle ten mój teren tutaj dookoła domku nie jest bardziej oświetlony? To jest też świetne pytanie. Znowu drugi raz już w tym odcinku cudowny zachód słońca w Minecrafcie. Eee, no więc mówię, no, no ciągle mam jakieś takie, znaczy no blokady, no nie blokady, tylko ciągle jakoś coś innego mam na głowie, a że, że nie zajmuję się tym Minecraftem. Nie wiem, myślę, że no jedna kwestia to jest też trochę taka, że jednak te nowe paczki jak dla mnie to, to nie jest kurde to samo co kiedyś tak do końca. Przez to, że to nie są te same modyfikacje albo chociaż mniej więcej te same modyfikacje w większości, przez to, że ten Minecraft jest trochę inny, jakoś tak nie czuję już tego samego, nie wiem. <laughs> Mam nadzieję, że przez to nie ogląda się tych odcinków, jeśli się to, to dużo gorzej jakby w tym, w tym sensie, że, że przez to te odcinki są takie do bani. Eee, czym się zajmę w następnym odcinku? To jest świetne pytanie. Nie mam zielonego pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia, bo się nad tym super nie zastanawiałem. Tak jak powiedziałem, spróbuję poza odcinkiem, znaczy spróbuję, dobra, no nie spróbuję, bo powinienem mieć czas, znaczy powinienem mieć czas, będę miał czas, no bo tak teraz zwolniła mi się jedna rzecz, więc muszę po prostu się lepiej ogarniać z zarządzaniem swoim czasem. I tak jak mówię, któregoś sobie teraz wieczoru w tygodniu e, usiąść do tego Minecrafta, gdzieś tam już wiadomo, około tam dziewiętnastej, dwudziestej już po prostu mieć wszystko załatwione, kolacja zjedzona, nie wiem, prysznic wzięty, żadnych już ćwiczeń, żadne nic, tylko po prostu okej, siadam sobie do Minecrafta i po prostu siedzę, wiadomo, z dwie, trzy godziny i, i, i po prostu sobie cisnę, ogarniam różne rzeczy, ogarniam kwestie z tą górą, może coś tam sobie z itemami robię, może coś tam sobie wymyślam, że czym chciałbym się zająć w przyszłości, bla, bla, bla i, i, i coś takiego. Więc okej. Niech sobie będzie w ten sposób. Na tę chwilę dzięki za oglądanie tego piętnastego odcinka z mojego Minecrafta na modach. Odcinek jest krót, krótszy. Jak mówiłem na początku, że raczej będzie krótszy. Nie byłem pewny, jak to wyjdzie. Chciałbym, żeby wyszło, że w następnym odcinku pokażę wam, zaprezentuję właśnie tutaj już lepiej, ładniej wyglądający ten teren dookoła domku i tak dalej, może nawet sam domek lekko inaczej wyglądający, nie mam pojęcia. I potem już konkretnie czymś się zajmę, czymś, z czym typowo zaplanuję, <laughs> żeby się tym a, zająć, więc dziękuję za oglądanie, do usłyszenia za tydzień, za tydzień, nie w piątek, za tydzień. Może, może następnym razem e, zrobię jakiś dodatkowy odcinek, że się pojawi właśnie w piątek, A nie dopiero w kolejny wtorek. Więc dzięki za oglądanie jeszcze raz, życzę miłego dnia, trzymajcie się i cześć!